Poszłoby im to o wiele szybciej, gdyby tylko spławili tego szpanera Spidermana. Hank Pym wymyślił w swym powiększonym mózgu, że muszą tam być zasoby.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w, już tym razem nie live'ie, co może niektórych zdziwić, ale w odcinku. A taką decyzję podjąłem dlatego, że e, tak, tak, o tej godzinie, o której ja nagrywam to i o której byłby ten live, i tak, tak byście tego nie obejrzeli. Z tego powodu, w sensie odcinek obejrzycie <laughs> sobie na spokojnie, będzie krótszy, ale live'a no ciężej, bo długie są, by trwał godzinę, nie?
Co tam teraz? Kupujemy czy oszukujemy?
A z, z, z drugiej strony no też lepiej być na bieżąco, nie?
Skusisz się na wysokiej klasy różowy klocek?
Więc no. Więc tak jak mówiłem, tak sobie właśnie zrobiłem, że nagramy sobie odcinek zamiast e, tutaj bawić się w streamy w tygodniu, a w weekend normalnie streaming, możecie być gotowi na streamika. Oczywiście on będzie w sobotę i w niedzielę, więc no. <laughs>
Pewnie się cieszysz, że wracasz do akcji, co, Tony?
Tak, po pewnej liczbie rozwiązanych krzyżówek zaczyna ci odbijać. No to zbudujmy coś.
Okazuje się, że w smoczej jaskini jednak był.
No i też sobie tak tutaj przeglądałem wczoraj te gry na przecenie, jakie są ciekawe. Jest parę fajnych gierek. Takie Lego Marvel Avengers na przykład. <laughs> Czy Lego też Hobbit, które też chcę sobie tutaj ograć. Ale przede wszystkim ten kangurek K O, o którym wcześniej mówiłem.
Złożyłem to raptem godzinę temu. Jakim cudem jest już w kawałkach?
W...
A tak. Pamiętasz, jak mówiłem, że Hulk pomagał mi to wszystko tu wnosić?
Nie mam więcej pytań.
Widzi?
No, tak jak mówiłem,
Nie było znowu tak źle.
przy kangurku K O i chyba tak zrobimy.
No to teraz reszta.
Pewnie nie pamiętasz, w których skrzyniach są te potrzebne części.
A kolejną grą po kangurku to będzie dla was tutaj zaskoczenie z mojej strony, bo, bo coś wymyślę
Bo tak tu znieśliśmy wszystko.
Nie za bardzo.
takiego, żeby was zaskoczyć, nie?
Rozwalmy wszystkie. Dozorca potem i tak zrobi porządek.
Nauka na ratunek!
Co tutaj mamy? Tu coś jeszcze jest? A tu coś, kurde. Dobra. Prawo, prawo, dół.
Przypominam, że jakaś szczęśliwa istota może wygrać wycieczkę po mojej cytadeli, znajdując bez...
Prawo, prawo, dół.
Proszę, w idealnym stanie. Niech to.
Mam nadzieję, że pamiętasz, jak to poskładać.
Zaraz, coś jest nie tak. Brakuje tu części.
Sama raczej nigdzie nie poszła.
No, klocek nam spierdolił, świetnie. Tu coś jest.
To co jeszcze mamy?
Eee, nie wiem co. Halo, halo. Pomóżcie. A, czekajcie. Nie, bo tego się nie da zniszczyć, nie? A. Tu jest.
Spoko! Znalazłem.
Et voilà! Nie zgorzej moim skromnym zdaniem.
Tak, to powinno się ładnie sprawić.
Wszystko już działa?
Dobra.
A więc mogę zaczynać w każdym momencie. Czekam tylko na znak.
Czyli bo nie mamy dużo czasu.
Szykujcie się na wieści tak wielkie, tak miażdżące, że znajduję tylko jedno słowo: ogromnarne. Wiem, że zmyślone. Pozwijcie mnie! W końcu bohaterowie zrobili coś właściwie i złożyli w całość fragmenty strzaskanego Nexusa, by otworzyć portal czasoprzestrzenny. Czemu? Pytacie czemu? Skąd się urwaliście? Z Lemurii? Avengers ściągają tu Nowhere, bazę wielkości Księżyca. Właśnie temu. Poszłoby im to o wiele szybciej, gdyby tylko spławili tego szpanera Spidermana. Hank Pym wymyślił w swym powiększonym mózgu, że muszą tam być zasoby wystarczające, by zniszczyć osłonę wokół twierdzy Kanga. Może po prostu nią rzućmy. Zaraz, jak coś spartolą, to wielka gwiezdna czacha sprasuje pół miasta.
To jedziemy z tym koksem, czy nie?
Mamy e, sporo zakłóceń.
Ej, Rocket, przypominasz sobie, żeby Nowhere miało wąsy?
Eee, o ile dobrze pamiętam, to nie.
Ego? Żyjąca planeta?
Któż wzywa mnie poprzez czas i przestrzeń? Zza galaktyk.
Eee, to nie ja, zio.
Właśnie, że ty! Ty! Tymi ręcami! Pewnie trzeba było sprawdzić obliczenia? Obliczenia były idealne.
Właśnie przyszła wiadomość, że nie powinniśmy włączać maszyny. Kang wie, co planujemy!
Skąd przyszła?
Nie wiem. Głos był kobiecy.
To może kimkolwiek jest, weź ją zapytaj, co zrobić, jak już włączyliśmy.
Kang zapłaci za swe zuchwalstwo, lecz najpierw wy za swą nieudolność.
A, trzeba drobnych poprawek. Wasp, potrzebujemy z tym pomocy.
No dobra. Szybka misyjka i do domu. <laughs>
Okej, Tony, to co mamy robić?
Najpierw aktywujcie łącze satelitarne. Talerz jest gotowy, wystarczy tylko odpowiednio wycelować.
A czekajcie sobie, od razu włączę dodatki i tutaj będzie razy dwa monet. O, teraz mamy razy osiem.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić, kiedy Kang wysłał na nas wszystkie siły.
Oj, nie marudź już, tylko do roboty.
Mamy Spidermana, Wasp i Black Bolta. Znowu w swojej drużynie. No i myślę, że taki mm, odpowiednik, czyli odcin- odcinkowo-live'owy będzie fajny. E, dodałem ostatnio shorta oraz y, na TikToku też mam kanał, jeżeli kogoś by to interesowało. <laughs> No i dodałem tam TikToka z Cyberpunka. Nie ukrywam, zachciałem się bardzo mocno z powrotem zagrać. Oraz, oraz ja widziałem, że też się podobało wam. Więc myślę, że sobie w niedługiej przyszłości wrócimy do tego. Bo tam też można sobie na stówę przejść. Co to prawda to trochę więcej będzie wymagało yy, czasu, ale to, to bez problemu, nie? Na początku grajmy to, co mam tam w planach i potem zobaczymy, co będzie.
Ej, czyli jest jakaś nadzieja na przyszłość.
Ciu, ciu.
Laspa, nie użyję tego.
Spiderman, Spiderman. Co to jest? Hmm, my tu chyba nic z tym zrobić nie możemy. Tu coś jest jeszcze. Tu masz Black Bolta. Chłop przejebany ma, gadać nie może. <laughs> Bo jego głos jest głośniejszy niż nie wiem co. Niż odrzutowiec. Przejebane, przejebane. Mamy jakieś pokrętło, więc sobie im pokręćmy. I co to nam da? Co to nam odblokuje, może tak powiem. Zraszacz.
Hmm, chyba zdołam to wykorzystać.
Co wykorzystać? Zraszacze? O kurwa. Już sto trzy, sto trzydzieści metrów mam, kurczę.
Ej, czyli Jest jakaś nadzieja na przyszłość.
Szybciutko zbieram te... Uo. Teraz te mini zestawy. O, a, a dobra, czaję wozę. Patrzcie, weźmiemy łosp. Zmniejszymy się. E, trójkątem? Naciśnij, żeby się zmniejszyć. A naciśnij, nie przytrzymaj, okej. Nie wiem, co mam z tym przytrzymywaniem. Jakby to przytrzymywanie byłoby lepszą opcją. <laughs> Tu się odblokuje. Tu się... Co się zrobi? A, przesunie to, okej. <laughs> A to nie mogliśmy się zmniejszyć tak wlecieć? No, właśnie. Aha, ja teraz tędy nie wlecę, tak? No, to kurwa, skubany. A tutaj też... A nie, wlecę, dobra. Myślałem, że tamtędy też już się nie da wlecieć. A to już byłoby dziwne. To jeszcze pieniążki są do zebrania, zbierzemy. Czytnik. Co to jest? Co to jest?
No proszę, mamy połączenie. Co teraz?
Okej, teraz tylko ustaw sieć satelitów tak, żeby powstał rezonans zwrotny na częstotliwości, do której się dostroimy.
Znaczy, wycelować je w siebie?
Niby tak, ale po co nadmiernie upraszczać? W końcu nikt nie lubi mądralińskich.
A, czyli każda antena musi być wycelowana w siebie, tak? Ojej, dobrze zrozumiałem Tony'ego. No dobra. Zaraz to sprawdzimy.
Ci goście bez walki się nie poddadzą, prawda?
Cztery. Pięć.
No przecież byłoby za łatwo.
Sześć. Jeszcze jeden. Tam jest. Ech. No, patrzcie, co za gówno. O.
Nawet pająki z przyszłości lubią prezenty w teraźniejszości.
Cztery mini zestawy tutaj już mam. Masakra.
Nawet nie czuję, jak rymuję.
A, czyli wystarczy kręcić. Dobra, myślałem, że ja jakąś minigierkę będę musiał robić. Wystarczy kręcić po tym urządzeniem. <laughs> No i zrobione.
Okej, Ustawione. Chyba możesz zaczynać.
Super, teraz musimy... Zaraz, co? Co jest z zasilaniem? Słuchajcie, straciliśmy zasilanie. Będziecie musieli je przywrócić.
Rzecz jasna. Lecz nikczemnicy zniszczyli większość naszego wyposażenia.
Och, iście po bandycku. Musicie tylko przesłać energię do konwertera. Na pewno się jakoś da.
No dobra, rozejrzyjcie się, jak tu przywrócić zasilanie.
Aha.
Oczywiście, Steve. Do dzieła!
White Tiger? No proszę. A bez kitu, Thor i White Tiger. No dobra. Dobra. Ciekawe, czy to ta misja jedna z dłuższych, czy ta z krótszych. Mam nadzieję, że ta z krótszych. Fajnie, jakby się udało zmieścić ją w tym odcinku. Tu coś jest na doktora Strange'a, no ale my się tu nie łapiemy, bo nie jesteśmy doktorem Strange'em. Eee, to klikam. <laughs> Tutaj coś uży... A, tutaj. Co to? A, na Kapitana Ameryki. Ja to wyjaśnię. Dawaj torze. Sobie zbierzemy monetki. Wiadomka. Dobra, to otworzone. Teraz pewnie ta pizda musi skoczyć na tą tutaj dźwigienkę. Dokładnie. Teraz będziemy mogli użyć tarczy. Gdzie jest Kapitan Ameryka? Dawaj go. Wycelujemy sobie w ten. Albo w ten. Piu. I ładnie wszystko poszło. Co to jest? Jakiś wiatraczek, który będzie pewnie dawał energię do generatora.
Najwyraźniej działa. Tony, a Thor nie mógłby tego doładować?
Niestety potrzeba stałego dopływu mocy. Potężny impuls tylko to przeładuje, a wtedy zostaną nam świece i kamienie, jak za twoich czasów.
Nie jestem aż tak stary, Tony.
Kto wie? Lepiej nie byłoby sprawdzać. <laughs> Tu coś jest jeszcze do zbudowania. Już bałwana budujemy. Jednego z trzech pewnie.
No nie.
Zaiste zacna rzecz.
Kurwa, pięć miejsc zostało.
Więcej
Ja pierdolę. Dużo coś. <laughs> Jak za pierwszym podejściem. Tu coś jest. Kurwa, monetek też od cholery. I dobrze, dają monetki się przydadzą. Czym więcej monetek, tym szybciej będziemy mogli sobie jakieś postacie podbudowywać, nie? Jakieś nowe, czy coś. O, tu coś możemy zbudować. A, tu na Star-Lorda jest. Tu pewnie też jest jakiś mix zestaw. Tu tego też nie blokujemy. Tu coś jest na Thora. Najpierw na początku musi być ta pantera. Okej. I teraz Thor. Nie o to mi chodziło. Yy, jeszcze ewentualnie z takich gierek też myślałem nad Assassin's Creedem Origins, to się chyba nazywało. Ten z Egiptu też może być dość ciekawą opcją. W sensie, że opcją, no. Po prostu, że może być tutaj petentem do tego, żeby była z tego seria. Kurwa. Kosiarką jeździ chujowo. Dobra, udało się. Aha. Czy mogłabyś się odsunąć? Poczekajcie, bo to jest... O. Dobra. Ja pierdolę, ty, no jak się tym jeździ. Chujowo, ja skręcam, a to jedzie w ogóle w inną stronę. Ty. Masakra. Dobra, udało się. Teraz kopny, kopmy dziurę. Tu nie ma nic. Nie, coś jest. A to chyba trzeba wszystkie dziury wykopać, żeby to otworzyć w takim razie. W sensie zbudować, nie otworzyć. Co ja mam dzisiaj z tym gadaniem, kurwa? Tu jeszcze jakaś dziurka. Tu jeszcze są dwie. No patrzcie. A, jeszcze nie wykopałeś tego w całości, poczekaj. Już? Nie, no jeszcze nie. O, teraz dopiero. Dobra. Budujemy. Kolejny jakiś taki, nie wiem, dziwne coś.
Lepiej niech ktoś inny obsłuży, cokolwiek to jest.
To ma sens. Takie koło obrotkowe na chomika.
No, jakaś dźwigienka tam jest. Żeby otworzyć tę dźwignię w takim razie. Szybko, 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 szybko. I pyk.
O, dobrze. Chyba przywróciliśmy temu moc.
Mamy obydwa kwantowe generatory mocy?
Tak, powiedzmy, że tak. Kiedy tylko zacznę, Kang rzuci na nas wszystko, co ma. Muszę zachować pełne skupienie, więc spróbujcie jak najdłużej trzymać ich ode mnie z dala.
Jeśli wrogów będzie za dużo, tam macie panel, z którego możecie wezwać nalot Quinjeta. Szykujcie się, już tu są.
Zostawcie tego kurwa Strange'a. Jebańcy.
Dobrze wam idzie. Byle tak dalej.
No, ale co ja takie... Wypada powiedzieć, że się dobrze bawię? Bo tak jest!
Kurwa. She-Hulk. She-Hulk. To co to takie kurwa czerwone?
A więc sukces!
Może fajnie tego Quinjeta.
Ile ich jest?
Za dużo zdecydowanie.
Wow, to było super! Świetnie! Czas zaszaleć!
Kurwa no. Spierdalajcie tego Strange'a. Jest, dobra, udało się. <laughs>
Kang, zapamiętam tę impertynencję. Pożałujesz jej.
To co poszło nie tak z tym pstryczkiem, a?
Tak, genialnie!
Chyba potrzebuję przerwy.
What?
Hmm. Wiedziałem, że te namiary się sprawdzą.
Idealnie.
<laughs> Fajna misja. Strasznie mi się to Lego podoba. No, to nie, nie sprawiało mi frajdy żadna gierka jakaś taka, wiecie? <laughs> To strasznie. Podoba mi się niesamowicie. I z tego co wiem, jest dwadzieścia misji, więc zostało nas, nam tylko dwie misje do końca, że tak powiem, fabularnej części gry. No i potem będzie co? Przechodzenie jeszcze raz tych poziomów samych, żeby zebrać wszystkie mini zestawy i te inne piki tu i tu oraz maksowanie świata, czyli tam jakieś wyścigi, jakieś misje i tak dalej, więc, więc będzie trochę jeszcze rzeczy do robienia. Dzisiaj co jest? Dzisiaj jest środa, mm, więc myślę, że w piątek powinniśmy zakończyć ten. No i w weekend już sobie na streamie będziemy robić misje poboczne jakieś, nie? Czekajcie, czekajcie, bo będzie warto.
Próbuję powiadomić Nova Corp, żeby szykowali się na odsłonięcie Cytadeli.
O ile to nastąpi?
Słuchajcie mnie! Pokażmy Kangowi prawdziwą walkę! Jej, no ale z ciebie słodziak. Mogę o tobie napisać w swoich fanfikach?
Jam jest Groot.
No to uznam to za tak. Dzięki.
To co mówiłeś?
Kosmo przekierował większość głównego zasilania Nowhere przez serię przekaźników. Na miejscu trzeba reinicjować centralną osobliwość, a powstały efekt Faradaya stworzy pole zniekształcające dzięki emiterowi kwantowemu. Pytania? O, wiesz co? Zostaw to Starkowi.
Gdzie Tony? Możemy ruszać? A, chcę poznać tego gadającego psa.
No to jak tam? Gotowi?
Niezła zbroja!
Dzięki. Zmodyfikowałem głowę.
Błyszczące wybaczy! Mam się śpieszyć!
Wszystko okej?
Au. Chodźmy lepiej uzbroić tę wielką czaszkę i spróbujmy wreszcie zmierzyć się z niezliczonymi siłami Kanga.
Nie. Jest o wiele brzydsza niż pamiętam.
To wielka, dryfująca głowa. Raczej się nie wybierała na konkursy piękności.
No pośpieszcie się! Ja chcę do gadającego psa!
Proszę, zróbcie pośpiech to Kosmo, żeby ten koks mógł z nami jechać!
Obywatelskie sugestie.
No dobra, to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia jutrzejszym. Cześć.
Która otacza cytadelę.